Najlepszym sposobem na obronę jest to, żeby twój zawodnik nigdy nie zdobył piłki. Bronimy krokiem odstawno-dostawnym, czyli jeśli chcemy się poruszać w prawo, to najpierw ruszamy prawą nogę w bok i potem dopiero lewą. Kolejną rzeczą, jeśli twój zawodnik już ma piłkę, to patrz się na jego biodra, one ci powiedzą wszystko. Będziesz dokładnie widzieć, jak się zmienia jego środek ciężkości, w którą stronę będzie wjeżdżał. Jedna noga powinna być bardziej wysunięta do przodu niż druga. Można albo mieć nogę wysuniętą tą, gdzie jest dominująca ręka twojego atakującego, albo tak jak na przykład ja zostałem nauczony, zawsze odcinać drogę do środka boiska, ponieważ stamtąd można wjechać na obie strony kosza. Zmieniacie nogę za każdym razem, kiedy zmienia się ręka kozłująca atakującego. Nie pozwalacie mu nigdy wjechać tą ręką, którą teraz kozłuje. Jeszcze jedna sprawa to to, że oprócz tego, że poruszacie się krokiem odstawno-dostawnym,
To powinniście też przechodzić do kroku biegowego, czyli wykonujecie tak zwany najpierw krok krzyżowy, czyli powiedzmy chcemy się poruszyć w lewą stronę, ale musimy zacząć biec. Krzyżujemy nogi w ten sposób, że pierwszy krok robimy lewą nogą, zwyczajnie zrywając się do biegu, dobiegamy do obrońcy i dopiero potem
możemy na nowo użyć kroku odstawno-dostawnego. Zawsze odcinamy drogę do kosza. Wtedy faktycznie nasza obrona może być efektywna, ponieważ bronimy kosza, a nie, nie wiem, boku boiska. Zawsze też w obronie pomaga się kolegom z drużyny, jeśli zostaną minięci. Jeśli osoba z piłką wjeżdża do kosza, to powinieneś olać swojego ziomeczka i podbiec i starać się zablokować rzut albo całkowicie dostęp do kosza. Ważne jest to, żeby osoba z piłką nie zdobyła łatwo punktów. Musicie pamiętać, żeby pilnować wzrokiem zawodnika swojego zawsze, nawet jak nie ma piłki, ponieważ inaczej wam ucieknie na przykład za plecy. Jak to zrobić i jednocześnie pomagać w obronie? Musicie zwyczajnie być mniej więcej w połowie drogi do swojego zawodnika i do piłki. Żeby twój atakujący nie dostał piłki, możesz dawać zwyczajnie ręce tam, gdzie on ustawia ręce. Kolejną ogólną sprawą jest to, żebyście byli zawsze niżej na nogach niż swoi atakujący. Zawsze. Żeby jak dojdzie do zderzenia, nie przewrócić się, być szybszym lub jeśli gracie tyłem do kosza i bronisz, to jako że będziesz osobą, która będzie niżej na nogach, będziesz mógł wygenerować więcej siły, żeby go wypchnąć. Dobry obrońca to nie jest ten, który nigdy nie daje się minąć. Dobry obrońca to jest ten, który zawsze biegnie sprintem za swoim zawodnikiem, kiedy już zostanie minięty. Nieważne, czy ma piłkę, czy nie, nie masz biec ślepo za swoim atakującym, tylko tam, gdzie on będzie, czyli przecinać tą drogę. Ostatnia sprawa to jest odległość, jaką powinieneś mieć między tobą a osobą, która ma piłkę. Powinno to być mniej więcej na wyciągnięcie ręki lub parę centymetrów więcej niż na wyciągnięcie ręki. Dobra, to wszystko z podstaw, jak bronić. No to do zobaczenia, na razie.